Tę nowelizację poparła za to Konfederacja. Panie pośle, rozumiem, że te rozwiązania zaproponowane są według państwa dobrymi rozwiązaniami.
No, te rozwiązania, które są umieszczone w tej ustawie, to jest tak naprawdę spełnienie naszych postulatów. Krzysztof Bosak już na początku kwietnia, chyba 6 kwietnia, miał taką konferencję prasową, na której sugerował, że wybory powinny się odbyć w sposób tradycyjny z opcją wyborów korespondencyjnych. Gdy Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało, żeby wybory korespondencyjnie odbywały się dla osób 60+, to my wyskoczyliśmy wtedy, że jest to dyskryminacja pozostałej części społeczeństwa i powinny być dopuszczone opcjonalnie dla wszystkich Polaków. Więc ta ustawa tak naprawdę wypełnia to, o czym my mówiliśmy. Cieszymy się bardzo z tego. Zresztą ja tutaj chciałem odnotować też bardzo ważne to, co powiedział przed chwilą pan poseł Horała. To jest właściwie podejście, które prezentuje Korwin-Mikke, Grzegorz Braun, Konfederacja, a nie prezentuje takiego podejścia na przykład minister Szumowski, który jest tym, który był najważniejszą postacią w Polsce, która najbardziej straszyła szerzącym się koronawirusem, który zabija i przed którym trzeba uciekać i który krzyczał, że, czy nie może nie krzyczał, mówił, oznajmiał ze swoim autorytetem, że najbliższe bezpieczne wybory będzie można przeprowadzić za 2 lata, a następnie zagłosował za tą ustawą. Więc cieszę się, że Prawo i Sprawiedliwość zmieniło zdanie, cieszę się, że odbędą się normalne wybory. My podobnie, tak jak tutaj pani poseł Chmiel wspomniała, mieliśmy też poprawki do tej ustawy swoje i również zgłaszaliśmy poprawkę do tego zapisu, że komisja może być minimum 3-osobowa, bo faktycznie wydaje się to bardzo mało. I wiem, dlaczego jest taki zapis. Spowodowany on jest tym, że do tych komisji, które teraz były, zgłosiło się bardzo mało reprezentantów. Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja wypełniły chyba większość albo wszystkie prawie komisje w całej Polsce, natomiast wiem, że pozostałe komitety miały z tym problem i teraz liczę, że ten problem będzie mniejszy. Bardzo się cieszę, że te wybory się odbędą w tej tradycyjnej formie, ponieważ nigdy nie widziałem od samego początku różnicy pomiędzy pójściem do sklepu a pójściem do komisji wyborczej. Dlatego Konfederacja, mimo tego, że Prawo i Sprawiedliwość odrzuciło chyba wszystkie 9 poprawek, które złożyliśmy, mimo tego zagłosowaliśmy za, ponieważ w większości ta ustawa spełnia nasze oczekiwania. Teraz w tym momencie czekamy na Senat, czekamy na wybory, ponieważ uważamy, że Polska nie może zostać bez prezydenta i prezydent powinien być wybrany jak najszybciej.
No to teraz Artur Dziambor, Konfederacja. Rozumiem, że tutaj zmiany kandydata z waszej strony nie będzie.
Nie.
Nie ma mowy o zmianie kandydata, bo mamy kandydata najlepszego, którego wybraliśmy sobie w demokratycznych prawyborach jako jedyna partia w Polsce i no tam te ich prawybory wiemy doskonale, że to była tam szopka i ostatecznie teraz podjęło decyzję prawdziwą gremium partyjne i wyznaczyło sobie kandydata, na którego postawili.
No, Koalicja Obywatelska też miała prawybory.
Stwierdzają, że to będzie lepszy kandydat. Ich wybór, ich sprawa, ich problem. Ja się cieszę, chociaż mam troszkę inną optykę niż pan poseł Horała. Ja nie postrzegam Rafała Trzaskowskiego jako super kontrkandydata dla Andrzeja Dudy. Raczej te operacje z Rafałem Trzaskowskim postrzegam jako próbę odzyskania tego, co się straciło na rzecz Szymona Hołowni. Po prostu próbę przetrwania dla Platformy Obywatelskiej, bo gdyby sprawy potoczyły się inaczej i pani Małgorzata Kidawa-Błońska byłaby kandydatką, która dostałaby na przykład 5%, no to to byłby początek końca formacji o nazwie Platforma Obywatelska, a Rafał Trzaskowski daje im jakąś nadzieję, że jeszcze dalej będą trwać i że nie rozbiją się na przykład na jakieś dwie albo trzy partie. Chociaż rozszarpywani ideowo są ze wszystkich stron w Sejmie i to rzeczywiście ich może jakoś konkretnie boleć. Ja nie sądzę, żeby Rafał Trzaskowski był kontrkandydatem dla Andrzeja Dudy, który faktycznie z nim zawalczy, ale bardzo się cieszę z tego, że on się pojawił, ponieważ dzięki niemu spłaszczają się wyniki i może być tak, że Rafał Trzaskowski zyska do kilkunastu procent, Hołownia spadnie na kilkanaście procent, Władysław Kosiniak-Kamysz swoje dostanie, a Krzysztof Bosak może wyjdzie zwycięsko z tej potyczki o finał z Andrzejem Dudą o drugą turę. Na to liczę gorąco. Także zobaczymy, będę obserwował. Trzymam kciuki, żeby Rafał Trzaskowski odbił Szymonowi Hołowni, bo Szymon Hołownia nagle pojawił się jako niebezpieczny kandydat.
I miejsca noclegowe już ruszyły. Teraz jeszcze oprócz usług ruszają także restauracje i bary. Artur Dziambor. Jesteśmy właściwie po majowym długim weekendzie. To tradycyjnie rozpoczęcie sezonu turystycznego. No ciekawe, jaki będzie ten sezon turystyczny.
No ten sezon turystyczny zapowiada się niestety bardzo smutno. Te wszystkie obostrzenia, które zostały wprowadzone, one z oczywistych względów zwyczajnie wkurzały Polaków, więc trzeba było w pewnym momencie przestać ich denerwować i my to mówiliśmy od samego początku, że niestety ten problem się pojawi, jeżeli wprowadza się takie zapisy. Okazało się, że mimo to, że firmy w Polsce, te branże, które zostały zablokowane, w większości to są prywatne firmy, okazało się, że no, prawo respektują, Polacy obostrzeń przestrzegają, więc teraz rząd sobie testuje, robi sobie takie ciekawostki wypuszcza, jak na przykład w restauracji będzie można siedzieć tylko wtedy, kiedy stoliki będą o 1,5 metra od siebie i to jest zapewnienie bezpieczeństwa, oczywiście tam dezynfekcja i tak dalej.
Dziwię się, że pan premier nie rozmawiał o instrukcji obsługi toalety w restauracji albo tym, jak będziemy do niej chodzić i te korytarze wolne, bo przecież można się przypadkiem zetknąć ze sobą przy wejściu, przy wyjściu. No, żartuję sobie oczywiście, szydzę, ale to wynika z tego, że po prostu brzmi to absurdalnie, że rząd się zajmuje takimi rzeczami, jak to, ilu klientów na metr kwadratowy salonu ma się zmieścić. Widziałem takie ciekawe zdjęcie w jednym ze sklepów wielkopowierzchniowych było na drzwiach, że zgodnie z obostrzeniami wprowadzonymi przez rząd, czyli 15 metrów kwadratowych na jednego klienta, informujemy uprzejmie, że w sklepie może naraz przebywać do 137 klientów. No, był to sklep odzieżowy, który no, zazwyczaj tylu ludzi to tam chyba nigdy nie widział naraz. Więc ja tak naprawdę widzę tutaj pewną musztrę na społeczeństwie.
Rozumiem, że
I to przeciwko temu od samego początku występowałem. Więc cieszę się bardzo, że teraz jest tak, że wracamy do normalności, chociaż wolałbym, żeby było to robione po prostu szybciej.
tak, słyszeliśmy, panie pośle, w tym programie. Związek Nauczycielstwa Polskiego protestuje przeciwko otwieraniu szkół. Protestował także, mówiąc o tym, że minister powinien myśleć o tym, żeby od września prowadzić również zdalne nauczanie. Artur Dziambor, Konfederacja. Czy według pana to uruchamianie szkół jest konieczne? Nie ma co zwlekać.
No, Związek Nauczycielstwa Polskiego po raz kolejny stanął na wysokości zadania i pokazał, że jest kompletnie zbędną instytucją. Uważam, że nie powinien mieć tutaj żadnego znaczenia, nie powinno mieć to, co twierdzi Związek Nauczycielstwa Polskiego, ponieważ po prostu Związek Nauczycielstwa Polskiego ani nie zarządza, ani zarządzać nie powinien szkołami, podobnie zresztą jak samorząd czy państwo. Szkolnictwo powinno być całkowicie prywatne. Natomiast jeżeli patrzymy na ten system, w którym teraz jesteśmy, no to z oczywistych względów powinniśmy wracać do tych szkół. Zresztą dokładnie tak samo jak tutaj mówiliśmy chyba 2 tygodnie temu w programie, powinniśmy również wracać do zajęć na uczelniach czy do szkół średnich, ponieważ no, tak naprawdę im starszy człowiek jest, tym bardziej o siebie dba i tym lepiej rozumie pewne zagrożenia, więc czekam na te decyzje również. Troszkę mi żal, że nie mamy ministra edukacji, który jest wizjonerem, który potrafiłby przy okazji tego kryzysu epidemicznego wykorzystać chwili i zmienić, przebudować systemu edukacyjnego tak, żebyśmy mogli we wrześniu wrócić do nowej, lepszej szkoły. To się niestety nie wydarzyło. Mamy administratora, który po prostu no, słucha wytycznych z góry i nawet nie wiemy, kiedy rok szkolny się skończy. Nie wiemy, czy ten rok szkolny na przykład nie powinien zostać przedłużony.
No nie, deklarację, przepraszam, pan minister Powiedział, że według niego rok szkolny nie powinien zostać przedłużony, że nie ma powodu, żeby przedłużyć roku szkolnego.
No, jest ciężko. No, czyli okej, czyli jeżeli tak powiedział, to znaczy, że w prezencie w takim razie dał uczniom i nauczycielom dodatkowy miesiąc, dwa właściwie wolnego. Realizacja programu to jest oczywiście już żart, który wielokrotnie, wielokrotnie tutaj powtarzałem, więc nie ma sensu o tym dyskutować. Wiemy doskonale, że można to wrzucić między bajki. Więc no, pytam się w takim razie pana ministra edukacji, co dalej, co od września, bo mam nadzieję, że gdzieś kiedyś w pewnym momencie przyjdzie taki rząd i taki minister edukacji, który będzie chciał coś rzeczywiście zmienić i naprawić w szkolnictwie w Polsce. Była piękna okazja. Taka sama piękna okazja była rok temu, gdy nauczyciele strajkowali przez miesiąc, żeby przebudować wszystko. I co? I nic. Czekamy.
Artur Dziambor, Konfederacja. Jest pewnym paradoksem to, że linie kolejowe, że tak się wydarzyło w Polsce, że te połączenia i kolejowe, i w miastach, ale też w regionie, które były, no potem właściwie przestały funkcjonować. No teraz dochodzimy do takiego momentu, że mogą być reaktywowane, odbudowywane.
Tak, bo się rozwijamy po prostu, ale ja się bardzo cieszę, że rząd znajduje pieniądze na takie inwestycje. Są to inwestycje prorozwojowe, więc nic tylko się cieszyć. Tylko w takim wypadku zastanawia mnie, dlaczego rząd też nie znalazł pieniędzy na to, żeby na przykład odpodatkować przedsiębiorców w trakcie kryzysu, zamiast wymyślać wielosetstronicową tarczę antykryzysową i setstronicową później instrukcję obsługi tej tarczy. Po prostu wystarczyło zapisać zwolnienia podatkowe, zwolnienia ZUS-owskie i wiadomo, że budżet by na tym trochę ucierpiał. No ale skoro są pieniądze na tak piękne inwestycje, no to dlaczego tam nie było? To raz. Dwa, jedna ważna, bardzo ważna absolutnie rzecz, którą powiedział pan prezydent Andrzej Duda w tym materiale, że to małe polskie firmy będą budowały to. Ja chciałbym bardzo, żeby faktycznie tak było, że jeżeli prowadzimy te inwestycje, to chciałbym, żeby państwo polskie o tych podwykonawców dbało, ponieważ tutaj niestety jest troszkę na bakier. Ja mam masę zgłoszeń i szykuję w tym momencie bardzo dużą interwencję związaną z tym, że właśnie istnieje mnóstwo firm budowlanych, które są podwykonawcami wielkich firm, które wygrywają państwowe i unijne przetargi na wielkie budowy.
No i potem bardzo źle, bardzo źle się z nimi dzieje.
I oni nie dostają pieniędzy, bankrutują, plajtują i państwo o nich w ogóle nie dba, a to są właśnie te małe polskie firmy, które powinny być zabezpieczone.
Pamiętamy, panie pośle, musimy kończyć.